Pij wino. Pij wino, będziesz wielki, bądź gatusi, ośmiornica dusi.
Uwaga, szkło.
O kurka wodna, ja pierdykam.
O, tu jakiś szczur zdech albo coś.
Ej, tędy idziemy.
Ćmy żyją, patrzcie się.
Ej, bo tu jest wejście do garażu, a tam jest drugie jeszcze ten. Drugie zejście.
A tędy przejdziesz do tamtego, wiesz o tym?
No, tak, bo
No to fajnie. Patrz, kaski. Ja pierdykam. Suka bled.
kaski.
Kask. Ty, a fajnie było, jakby ktoś tu osobę porwał giga sraka. Patrz.
Patrz, jak się wystaje rękawiczka, widzisz? Wyżej daj.
O ja pierdykam. A to straszne.
Paweł.
Co? Ile tego tu jest? O kurka wodna.
Ale zapach.
No znowu. No ciekawe, podoba mi się taki zapach.
A mnie.
Z pieca.
Taki.
Nie, z pieca.
Nie wiem.
No mówię ci, że z pieca.
Nie zaczadzimy się tu, nie? Patrz, ale ślimaka ma jak nasz.
Nie, bo on nie funkcjonuje.
Może dobry.
Ty, ale pa jak czarnosz.
Tu gdzieś był ten przesuwny takie. Co ktoś tam mówił, że się przesuwa.
Ta przesuwa się i możesz kogoś zamknąć. Co to?
Jaki klimat tutaj, patrzcie się, bojlery tu były takie wielkie, a widać, że już jest jeden.
Ty, a co to jak jest reaktor atomowy?
Nie.
Ty, ale teraz to się srałem, nie? Będzie coś promieniowanego. Co to? Satel. Rozdzielny.
Zaświeć tutaj.
Co? O kurde.
Szkoda, że nie ma mojej czołówki, bo tu by było jak za dnia wtedy.
Powiem ci tak, wydaje mi się, że ktoś tu robił przekręty. I ma teraz taki podziemie sobie, żeby, wiesz, uciekać. Czy no wiesz, schowasz się w takiej tym, nie?
Idziesz?
Nie krzycz.
Czekaj, bo została z tyłu całkiem. Uuu.
Patrz tam. O cholera. No, ej, budzi bogi.
Rury już zardzewiałe.
Co to jest? Myślę, że to...
Marmur.
Ty, to fajne.
Starego typu jeszcze, patrzcie się, jaka instalacja. Spawane rurki ładnie.
Ty, a co jak ktoś podjedzie? Tak motorzystami. Trochę beka, nie?
Trochę byka masz tyle wyjść, że wyjdziemy którędyś.
A co ty wysłałeś na grupę, że zwiedzasz?
A to oni wiedzą, że wy jesteście tu?
Tak, zszokowali się wczoraj.
Że co jesteśmy ten?
No razem. No ja nie wiem, ale że po prostu jesteście koło siebie, że...
Aha.
O, patrz to, Ania, maska, maska to są.
Ale tu też widać, że to było coś takiego.
O kurwa, nie, ej, ej, ej. Przejdź sobie przez windę.
Przechodził chłop.
Patrz.
Nie wiem, widziałem.
Ja pierdykam, nie.
Ale nie chcę tu wejść, bo jak mi spadnie coś na łeb, to dziękuję.
Ej, ja się boję szczerze.
Gdzie to nie był jeden interes tutaj?
Co?
Mogli nie chcieć jeden interes mieć tylko.
To była ta kuchnia, co ta babeczka wpisała w komentarzu.
No i coś musieli sobie tu ładnie.
Dobrze, że mam katar i nie czuję zapachu.
No nie pachnie zbyt dobrze.
O, nie
Uważajcie na buty, bo to szkło już ma powbijane pod podeszwą.
No weźcie, ej, trzymajmy się kupy. Ja.
Uwaga, bo karton gips się sypie, albo ktoś go ściągał. Nie, sypie się, bo ktoś go zalał, bo to...
Teraz to
Tu są setki tysięcy w betonie stracone.
No, pomyślę, że tam to jest plany.
Ale ty, to jest nic, weź to zaprojektuj.
W czym problem?
Nie.
O ja pierdolę, serio?
<laughs> Widzicie, jak ja idę? Jeszcze mam rękę w kieszeni.
Ty, a tam? Co tam jest? Chciałbym tam pójść.
Woda jest.
Nie, bo...
Uwalisz całe buty.
Ale nie, nie to, tam.
Wchodzicie tędy, czy idziecie tamtędy? Bo tam musicie przez całą piwnicę iść, a tu macie, jesteście u góry.
Pierwszy raz nie za.
<clears throat> Nie zawali się, bo ja przeszedłem, nie zawaliło się.
Pomału, pomału, pomału. Oddychaj tylko i zachodź.
Nazistowski znaczek. No. Kominek. Słuchy chodzą, że ten kominek nie działał. Nie funkcjonował. Opowiadał gość na filmiku, który tu był przed nami.
No jest to całkiem realne, bo jest dość całkiem mały wylot.
To bezpiecznie.
Te schody, po których wychodziliśmy na górę. A i same takie schody, wiecie ile musiały kosztować? O. Szacun dla kogoś za graffiti, bo mimo troszkę bohomazów wygląda całkiem zacnie. Tamtędy szliśmy przedtem. O, jedzie z kanalizacji jak ze starej gorzelni. Wali szczynami tam. O, tu też jakiś odpływ. Ktoś spodnie zgubił. O, tu jest ta winda, co była pod nami. Cały szacht. A nie wiem, czy będzie widać. O. No, jest tu trochę tego. Trochę się to zwaliło tu na dół.
Działająca forma. Psiknąłem tam, gdzie był czerwony.
Tu jeszcze nie byłem. Kable wybebeszone, została sama izolacja tu. Końcówki kabli.
O. Dziwne, że jeszcze z że nie było.
Jak nie było, widać, że powyrywali.
No było, ale...
Co łatwiejsze, droższe.
Uuu, ale pięknie. Co to jest? Cistum fajna. Co to jest?
Tu nie byłem. Łazienka. Okno ktoś już rozbił. Ty, tam też jest wyjście. Patrzcie się, myśmy tam nie dotarli.
Idziemy tam?
Ale które tam było wyjście?
No tu masz kostkę metalową.
Nie, no ja się nie...
Na styropian.
To styropian, ja się nie będę spinał. Się połamie jeszcze.
Ej, może Przejście. Schody jakieś. Ja ci mówię, że ten dom jest przeklęty.
No i... No i tu tam był pokój u góry.
O, no i mamy wejście. Wejście się samo znalazło.
Nie ma tam przejścia.
Jest.
Na drugi pokój nie ma, jest tylko wejście na górę, ale ja jednak zrezygnuję z chodzenia po takich lichych konstrukcjach.
Dziwne to, że ktoś to budował z myślą o dzieciach. Bo to generalnie wygląda jak chałupa jakiegoś Pablo Escobara.
Paweł, bo to jest gościu, miał 7 dzieci swoich, 7.
Ile?
Ponoć.
No dobra, ale on wygląda jak palony Escobar. No ale no serio tak. Tutaj zamki rozbierał. Wszystkie klucze są. Krzesełko, zdjęcie.
Tu była jakaś szatnia albo coś, bo widać haczyki ktoś miał do odwieszania.
Wygląda noża.
Nie, pół godziny i zwiedzone.
To jest dom. Po prostu to jest dom.
Ty, ale tu u góry jeszcze gdzieś musi być wejście, bo tam są deski położone.
No, a którędy wejdziesz?